Witajcie w Deserek TV. Dziś zapraszam do wypróbowania nowego koktajlu Sweet Smoothie.
Sur le trottoir d'en face, il y a deux petits vieux.
Smoothie to rodzaj koktajlu owocowego.
À deux mains tient le bras tenace, mais elle trébuche quand même un peu.
Jest gęstszy niż sok, bardziej płynny niż puree i mniej wodowy niż sorbet.
Et pendant qu'ils piétinent si lentement tous les deux, moi futé je devine qu'ils sont encore amoureux.
Aby przygotować smoothie, potrzebna nam będzie 50 g malin, połówka banana, połówka jabłka, łyżeczka miodu i szklanka jogurtu naturalnego. Pokrojonego banana i pokrojone jabłko wrzucamy do blendera i dokładnie miksujemy.
Le couple se déplace comme de vieilles tortues. J'imagine tout de suite qu'il s'enlace caché derrière son coin de rue.
Następnie dodajemy maliny
Bavant comme des limaces, le cœur qui dégouline, puis la journée se passe et v'là le soleil qui s'incline.
i ponownie wszystko dokładnie miksujemy. Następnie na sam koniec dolewamy jogurt i wszystko dokładnie miksujemy.
Et
Odwiedź naszą stronę www.deserek.tv.
je nous vois dans leurs fines rides, dans le sel prisonnier des cils, coulant de joie, larmes limpides, comme celles qui se tiennent à un fil.
Tam znajdziesz więcej smacznych i szybkich przepisów do przygotowania w 5 lub 10 minut.